Hej, cześć, witajcie, z tej strony Miauczący Kotek. Dziś zagramy sobie w grę o nazwie Doge Fut. Znowu pomieszałem trochę w kartach, zdobyliśmy taką kartę. Znaczy, oczywiście jak was nie było i wydaje mi się, że jak was nie było, to zdobyłem też jakąś jeszcze. Ale nie wiem. Nie mam kompletnie pojęcia. Dobra, możemy zacząć otwierać paczuszki. Czy możemy zacząć od moich... Czekajcie, bo ostatnio player picki były bardzo fajne, więc możemy otworzyć jeszcze. Okej. Od osiemdziesięciu trzech, więc spróbujmy. Proszę, coś silnego. O, no, no dobra, może być. osiemdziesiąt pięć, szesnaście tysięcy. A ile da nam taki osiemdziesiąt pięć? Gdzie on w ogóle jest? Tu? dwanaście tysięcy. No to trochę się nie opłaca, ale tylko trochę. Możemy też pootwierać polskie mm, y, paczki. Nie wiem czemu, ale możemy pootwierać. Oczywiście. Polskie nie wiem czemu są... Znaczy, trochę słabe są te polskie, ale możemy pootwierać, bo lubię. Nie? Więc pootwieramy sobie kilka takich paczuszek może. Teraz możemy otworzyć... Nie wiem, nie wiem czemu, ale teraz otwórzmy jakąś lama. Lama siedem tysięcy. No dobra, możemy spróbować. Nie wiem, jak działa ta lama. Ej, jakaś złota lama. I co? siedem tysięcy! siedem tysięcy na coś takiego głupiego, ale możemy otworzyć. Powróćmy do roku dwa tysiące szesnastego i otwórzmy ten oldschoolową paczkę z Doge Fut siedemnaście. Bo Doge Foodów jest dużo. Uuu, ale fajne. Ale się dziwnie otworzyło. Ej, czy to coś silnego jest? osiemdziesiąt jeden z takiej paczki? Chociaż ona kosztowała z pięć tysięcy, no ale... Nie wiem. Paczki eventowe. Ten odcinek będzie krótki. Zresztą jak widzicie, mamy mało kasy. Już ją wydaliśmy. Paczki plus. Chciałbym jedną paczkę plus. Proszę, coś dobrego. Traf mi się, traf mi się. Proszę, coś dobrego, traf mi się. Ale idealnie tyle, ile da się zdobyć. Czyli bardzo mi się to nie podoba. Bardzo mi się to nie podoba. Dobra, Lightning Rod. Co to jest? Ja bym chciał to otworzyć. Wygląda ciekawie bardzo, ja bym chciał. To coś oznacza?
Nie mam pojęcia. Pozostało dziewięć godzin. Tylko to nie wiem, a ja bym chciał tam, tam paczkę otworzyć. Ale otwórzmy klub pack. Nie wiem, co ona robi, ale możemy sprawdzić. Czy coś specjalnego dropniemy, czy nie? Powiedzcie mi. Czy jakoś to działa? Nie rozumiem. Aha, dobra, coś takiego dostaliśmy. Już rozumiem. Ale ja chciał tą paczkę otworzyć. Tu, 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 tu. Chodźmy gdzieś indziej. Może będziemy kody do Zobaczmy skład. Gdzieś można zdobyć kaskę. Osiągnięcia. A dobra, to jakieś te moje stacy. Dobra. Mm, dobra, możemy jeszcze po prostu pootwierać i ten odcinek będzie krótki, ale będzie. Jump pack. Otwieramy gold pack. Kilka gold packów, albo jeden gold pack, bo tu dużo kosztować będzie nas. Oj nie, ja chcę paczki klasyczne. Możemy w ogóle i Jumbo Silver pootwierać takie karty. Wiem, że one są dość słabe, ale możemy pootwierać i tak. Dobra. Otwier... Uuu, ja takie kolorowe bardzo lubię, nawet jak są słabe, ale bardzo lubię kolorowe, więc jest dobrze. Następna karta. Znaczy karty, karty. Albo paczka, w sumie bardziej powinienem powiedzieć. Dalej otwieramy, zaraz skończy nam się kasa, więc zaraz kończymy odcinek. Ten odcinek będzie krótki, ale będzie. Mm, ja, no, zobaczycie też odcinek z Doge Warsów niedługo. Znaczy pewnie dzisiaj. <laughs> Na pewno dzisiaj. O nie, w tym miejscu kończyłem ten odcinek. Papa, pieski miał. Ciu, ciu, ciu.